Cześć, witamy was bardzo serdecznie z tej strony swiatek6 oraz Cytrus i witamy was w pierwszym odcinku z gry DiRT Showdown i dzisiaj lecimy sobie jakieś takie różne wyścigi.
No siemaneczko. Daję! I to ludzie jeszcze z dwóch perspektyw.
Macie perspektywę Cytrusa w okienku z boku, więc jest naprawdę spoko. Mam nadzieję, że wam się to spodoba.
Ta, strasznie. Kurczę Felek, znowu są takie numery jak we Flatoucie, że zanim wyszukasz dobrego serwera, zanim to wszystko... A się nawet nie wypowiadam, bo to...
No, przed tym żeśmy szukali serwera dobre 10 minut, więc trochę lipa, ale daliśmy radę, więc jedziemy zaraz z pierwszą dziewiczą podróż.
Ja już trzeba człowieku ręce zacierać, bo to jak pójdzie...
O, tylko teraz czekać na playerów innych.
Opie. Ja.
Wszyscy inni są zmutowani.
Swiatek. Wiesz, oni nie wiedzą, z kim grają.
Tak, chłop.
Dobra, szło.
Waiting for players i ready.
No. Trzy, zaraz będzie.
Odliczanie zaraz będzie, odliczanie, odliczanie zaraz i poszli. Kuźwa, jak od ciągnika.
O!
Już na prowadzenie wyszedł. O fuck.
Fuck! <laughs>
Co za mędy mnie obróciły.
No, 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 jedź, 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 jedź! No, co za cham!
Obracają chłopie jak tylko mogą.
No bez kitu.
Dobra, lecimy dalej.
Aż.
Moje auto jest tak słabe, że to już jest głowa mała, ale jakoś się utrzymuje na drugim miejscu.
A, no ja jestem trzeci, lol.
No, ładnie. Dawaj, dawaj, ja tutaj muszę typka przed sobą. Aj, nie walnęłeś w niego. Ha, T-Bone. Dobra, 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 tylko tego typka przede mną dogonić i będzie pięknie.
No, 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 bo tu jeszcze... Gościu!
A, i to nie jest w ogóle... <laughs> To nie jest żadny multiplayer, w sensie, że... No co za menda mnie obróciła!
Ej, no żal takie, no chłopie, jedziesz i ci obraca, nie?
A ten typek, co przede mną leci, to jest który? A, drugi, dobra. Myślałem, że tego. Tak się dziwię właśnie.
A, bo... No, żal. A! Stary.
Odejdź, odejdź, odejdź ode mnie, odejdź, mendo.
Siódmy chyba na 7 jestem.
Siódmy, no może być, że 7 na 7.
No bo to wrócił mnie.
No, co za menda jedna.
Ale pięknie w zakręt szedł.
Fuck, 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 fuck. Aż mnie przegoniłeś.
A jestem piąty.
A ja jestem ostatni.
Nie!
Dobra.
Jedź! Życie mi się skończyło. Fuck.
No, czyli odrodziłeś się tak jakby, nie?
Tak, ale no straciłem.
No straciłeś trochę, na pewno.
Ale piękny ślizg normalnie.
Dobra, lecimy, lecimy, panie i panowie, lecimy.
Swiatek?
Co?
Który jesteś?
Czwarty aktualnie.
A, bestia.
Ale chłopie, oni tak pod dupie, że tak powiem, cisną.
Trza!
No co za menda jedna, no patrz!
Patrz! <laughs> Come on!
Ja pierdzielę, on nawet nie wiadomo kiedy, a on już jest przede mną i robi, że tak powiem, dupę, nie?
Ty z pętelka chcesz wyjechać, a się tak krzyżujemy.
O, ho, ho. Dobra, ciśniemy teraz nitrem. Kurwa, i nie ma litości. O fuck. A, zniszczyli mnie, spoko. No dawaj, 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 bo tracę.
O, jest szósty, jestem szósty.
Ta, bo mnie wyprzedziłeś, bo musiałem się odrodzić.
<laughs>
Dobra, lecimy, lecimy już. A, dobra, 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 dobra. Po barierce. Po bandzie znaczy się.
To jest wszystko wyliczone, nie?
A jak? Ale ja w ogóle tutaj karawaną lecę, więc...
<laughs>
O, fucking.
A wiesz, że to jest ostatnia ta?
No właśnie widzę i prawdopodobnie będę ostatni.
Ja będę czwarty.
No nie, dobra, nie będę ostatni. Bo typek za mną został. Więc jest spoko luzik.
O, ale ja chłopie, jaki piękny teraz zakręt mi wyszedł.
A, szósty może będę szósty.
Jest trzeci! Yeah! Cytrus na podium! Proszę państwa!
A ja, który będę szósty. Ni huhu, nie dało lepiej.
Ale 3 razy 2, 6, no Swiatek 6, nie?
No a jak?
Dobra, elegancko.
Aha, bo tutaj Berkin dopiero co doszedł do gry. Widzę.
No, ale ludzie było, kurka, felek elegancko.
Działo się, działo się, ale zaraz kolejny wyścig, więc...
No, oby się szybko załadował, nie? Bo to wiesz.
Nie, to spokojnie. W ciągu pół minuty, że tak powiem, myślę, że spokojnie, bo tu będzie, że tak powiem, takie różne TT. O, i widzisz, i na dole masz taki jakby tam poziom się doładowywuje, nie?
Znaczy się, ja jeszcze mam loading, nie? Także.
Aha, no to zaraz będziesz miał tam na dole taki jakby poziom ładowania poziomu.
No, jest tam. <clears throat> 1000. 1500 dostałem. Jo.
Jo, dobra.
Jo.
To dawajcie, voting in 5 sekund.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Aż tak się, że tak powiem, nie można doczekać kolejnego.
No bez kitu, ale właśnie ty, po ile odcinki?
Dobra.
Bo to ty nagrywasz, więc ty jesteś szefem, nie?
Nie wiem, 25 myślę, że tak spokojnie.
No, to akurat dziś fajnie oglądać. Ale naprawdę niektóre ślizgi, nie wiem, czy tobie też tak fajnie wychodzą. Tak niektóre, no bo wiadomo, jak ktoś w ciebie wiedzie, to wiesz.
Dobra, czekaj, znowu tą karawaną jechać?
Ulepszyłem go.
Nie, wezmę ten A-klasy. O, Razorem swoim, <laughs> hahaha, to jest po prostu moja maszyna.
Okej.
A, Dominik jakiś jest na początku, widzę, prawdopodobnie Polak.
Dobra. Ja sobie troszeczkę ulepszyłem swojego, wiesz?
No ja mam swojego już na A-klasę, więc...
Uuu.
Będzie, mam nadzieję, że jazda.
Ale to jakiś Dominik dobry ponoć.
No 12 level ma, czyli trochę już pograł prawdopodobnie na multi.
No to na pewno.
A, i w ogóle taka informacja. Grę dostaliśmy również od cdp.pl. Więc również bardzo dziękujemy. Dostaliśmy już ją jakiś czas temu, ale nie mieliśmy jak jej nagrać, ponieważ mi na moim starym kompie, czyli znaczy na kompie jak na kompie, ale na systemie, czyli na XP-ku to nie szło. Więc dopiero teraz to nagrywaliśmy, dopiero teraz się ogarnęliśmy i w końcu jest.
No i nagrywam.
Ale naprawdę seria zapowiada się epicko. No, nie wiadomo co ile będą odcinki, ale pomimo tego seria i tak będzie po prostu epicka.
Uuu, nawalanka!
Ha, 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 to co kocham.
Ja.
Dawać, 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 mój...
Pamiętasz, nie wiem czy pamiętasz właśnie we Flatoucie jak ciężarówką, człowieku.
Ta, opie, mój Razor tutaj będzie po prostu wymiatał wszystkich, kuźwa.
Ja. Dominika weźmiemy.
Mój Razor jest tutaj po prostu bogiem, kuźwa. Dobra, Dominik, wypierdzielaj.
Dobra, i idziemy na platformę, idziemy.
Dobra, dobra, ja też muszę właśnie na platformę wjechać sobie.
A, cytrus! Jest! Rozwaliłem jednego.
A ja Dominika rozwaliłem prawie. Jest, wywaliłem go poza platformę, haha.
No, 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 podnieś się, podnieś się, podnieś się, podnieś się.
Dobra.
Ty, ale ładny kurczę jakiś ten net, nie umiem przeczytać jego niku, ale... Coś tam.
W ogóle tutaj tylko jedna... O, fuck. Ktoś jeszcze mi wjechał w dupsko.
Ło!
Fuck. Fuck. Fuck, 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 fuck.
Ła! 1000, ile masz punktów?
Ja mam 2000.
U, a ja mam 1150.
O, dobra, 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 wypchać ich. Aj, nie da rady. Dobra, czekajcie chwilę, czekajcie chwilę, czekajcie chwilę.
Aj, aj, aj. Fuck. Chciał cytrus wcelować i normalnie tak to wyszło.
Dobra, jestem już, jestem już, kurka wodna, rozwalili mnie. Już nie pójdzie tak, jak powinno.
Yeah.
A, fuck, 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 chciałem kogoś tutaj. A, ktoś jeszcze mnie rozwalił.
Ahaha.
Dobra, dawaj, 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 bo cytrus jest przed nami.
Yeah. O, ale piękne normalnie kółeczko. Fucker.
Fuck! Przeleciałem, a chciałem tak typkowi na dach perfidnie zlecieć.
O, mi życia zabrakło, wiesz?
Co?
Życia mi zabrakło, tobie też, bo widziałem, że się odrodziłeś.
No, raz się odradzałem. Dobra, Dominik jest tutaj, widzę, że za dobry trochę.
No oto. Aj, kurka!
Fuck! Znowu wyleciałem.
Come on, dawaj nitro, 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 nitro! Ale już nie mam... Żal. Tyłem mnie zepchnął, no wiecie co?
Aha, pokonał Dominika. Nie ma. Kuźwa, nie ma bicia, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Ostatnie pół minuty są podwójne punkty, więc trzeba, że tak powiem, oszczędzać się.
Troszku. T-Bone. Fuck, się wpierdzieliłem temu typkowi. O, nokauta dostałem, spoko. Jeszcze zniszczenie dostałem. I znowu wywaliłem typka.
Ktoś się zrespił.
Dobre. Ja też kolejny raz się zrespiłem. Tutaj, widzę.
A ile gościu mnie pięknie w powietrzu. A nie,
To ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
ale nie, słyszysz? Powiem ci, że wyścigówka naprawdę na wysokim poziomie.
No, naprawdę, naprawdę. A to ja ci ściągnąłem tak w powietrzu przed chwilą. Znaczy przed chwilą, nie przed chwilą. Wtedy co żeś mówił tak, że pięknie cię ktoś ściągnął, nie?
No, no, no.
To wtedy byłem ja, hehe. Podły, podły swiatek 6.
A to... Stary, z tobą przegrać to jak wygrać.
Byłem trzeci, a teraz czwarty nagle, lol.
O, Światuś! High five!
High five na odległość.
<laughs>
Ale dobrze jest, dobrze jest. Chłopie, dwa wyścigi, a dopiero 10 minut mamy.
Ale nie, powiem ci szczerze, będzie interesujący materiał i ja się bardzo cieszę, że płynnie chodzi. Bo ja 50 FPS-ów.
No, bez kitu. Ja mam cały czas 60, nagrywam, mam cały czas 60 i...
Widzisz, no ale ty masz jeszcze ten komputer lepszy, nie? Ale...
No, ale nie, nie, naprawdę gra jest po prostu boska. Dobra.
Jest! Trzeci poziom!
Ciebie jeszcze ładuję jak zwykle i musimy czekać na ciebie tylko.
Ale no sorry, nie mój problem, no.
Ale właśnie nie wiem dlaczego, czy to... No nie no, wątpię, żeby wina komputera, bo tu przecież i tak płynnie ci wszystko chodzi, więc tak jakby...
Nie, nie, nie. To po prostu może jakoś tak, wiesz.
Opóźnienie jakbyś miał.
Ale co, no zawsze na czas. Ile to? 2 sekundy, jedna, już jest.
No niby tak, ale weź. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
10 sekund was nie zba... O! Ktoś doszedł.
No, jest 8 osób.
Dobra. Co teraz sobie ulepszyć, ludzie?
Dobra, ja mam tego już na maksa ulepszonego, ale dobra.
Nie, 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 nie. Power, cyk. I to sobie jeszcze ulepszymy. Cyk.
Dobra. A ty, czekaj. Mogę coś?
Dobra, i na start.
A, mogę. Dobra, weźmiemy tego. Mam już go ulepszonego na maksa, tą swoją.
Jakby ktoś się czepia, to ja wiem, że tam można wybrać ten kolor i tak w ogóle model auta, w sensie, że graficzny, że tak powiem. Ale mi akurat tym fioletowym się fajnie jeździ, więc
Ja wziąłem znowu swoją karawanę, ale znowu ulepszyłem go sobie. Znaczy znowu, no kolejny samochód ulepszyłem sobie na A-klasę, więc...
mam nadzieję, że to będzie albo nawalanka, albo właśnie wyścig.
Wyścig ta ósemka cała.
O, to, ta.
Czyli to, co było na początku, ten cały 8-ball.
Tam byłem trzeci.
No, zobaczymy, jak teraz pójdzie nam.
A, teraz to będę... <laughs>
Zobaczymy, zobaczymy.
Zastanawiasz się, w którym rogu będziesz walnął moją perspektywę?
Zaraz tak właśnie zobaczymy. I wydaje mi się, że... No nie wiem, zaraz w sumie zaczekaj, czekaj, czekaj, zaraz zobaczymy. Jak już będziemy jechali, bo tak na razie się nie zastanawiałem, ale zaraz to wszystko.
O, 3, 2, 1. Brrr.
Wszystko zaraz się ogarnie. W lewym dolnym prawdopodobnie.
Dobra.
Ale tu...
Fuck, ale mnie tutaj ściągnęli wszyscy na jedną stronę. Ja pierdykam, ale tutaj rozpierdziel na samym...
O! Jedź! Jedź!
Aj, Dominika bym ściągnął, kujde. Kurde. Żem się nadział.
<laughs> Spoko.
Fuck. Ale pięknie zrobił ten zakręt, to nie mam pytań.
No czasami się udają, nie?
Chłopie, taki zakręcik zrobiłem. Czwarty jestem.
Ja troszeczkę przydusiłem.
O. Trzeci jestem.
A ja siódmy.
He.
<laughs> A ile jest? Tych? 4, tak? 4, okej.
4, 4. O, kolejny piękny zakręt, chłopie.
Fuck. Fuck. Źle, źle. Ale tutaj widzę, że przede mną mają mało życia, wiesz, więc mogą być żarty zaraz.
Aha, czyli możesz sobie rozwalić kogoś.
O, już akurat jednego sobie rozwaliłem.
Spoko, ja jestem na drugim miejscu.
Cytrus nie da za wygraną, nie.
Ja jestem na drugim miejscu i staram się tutaj...
O!
Fuck!
To ty byłeś?
Kurde. Kurde, nie wiem kto mnie... A nie, dobra, jestem dalej drugi, spoko. Ale kończy mi się życie, fuck.
A jestem czwarty.
No to spoko, ale mi się zaraz... Ja tutaj jak was wjadę... O, udało się. Teraz, żeby w nic nie pierdzielnąć. A! T-Bona dostałem, ale... Fuck! Nie łykam, że aż tyle przecież...
Ale go wziął na zakręcie! Proszę państwa! Cytrus się utrzymał, drugi jest, drugi jest. Ajaj, ale karambol.
To dzięki mnie. Tam wszyscy
No, ale prawie.
żeście się rozwalili.
Serio? Aha. Chodź sobie pojechałem. Ósmy.
Ja się zaraz rozwalę, więc... Stracę wszystko, co miałem.
Ale piękny ślizg! Dobra, piąty. To powiem ci, że to dobrze jest to życie, bo jest szansa na wygraną.
W każdej chwili, że tak powiem.
No. No tak, jeszcze wypchajcie mnie, no.
Dobra. Dobra, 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 dobra. Ja jestem drugi. Mam nadzieję, że tak się utrzymam do końca już.
A. Ale co oni robią, to wiesz. Takie tory, nie?
No.
Ale fajne, fajne, fajne. No jedź, jedź, Cytrus, nie po bandzie.
O, fuks! Fuks, bo by mnie typek przejechał.
Dawaj, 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 Swiatek 6, dawaj, dawaj, dawaj. Typek już pierwszy ukończył, czy będę drugi, czy będę dalej? To jest pytanie? Jestem drugi, ha, ha, ha.
A ja będę szósty?
No, dawaj, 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 będzie szósty.
Jest. Dobra.
Tak jest. Pięknie, hopie.
A tak jak poleciał, szacun.
A, co się będę?
<laughs>
Ale nie, powiem ci, że ten pierwszy, co poleciał, ten Desert Beagle, czy jak on tam ma, ładnie poleciał, poniżej 3 minut.
No, no, no. Fuks.
Ale ze swojego świeżo upieczonego, że tak powiem, autka jestem zadowolony.
No. Ładnie jedziesz, ładnie, bo to drugi.
Teraz na czwarty poziom. Oho, prawie czwarty poziom, chłopie, dostałem.
A u mnie loading.
Aha, bo to jest tego. To są fani jakby, poziom fanów, że tak powiem.
<laughs> Aha.
A teraz dostałem, za drugie miejsce dostałem 800 fanów, nie?
Aha, spoko. No ale to... Ja mam około 3,5 levela, nie?
A tam u góry po lewej masz ile fanów jakby.
A to już nie zauważyłem, wiesz?
No, dobra, no to dawaj.
No.
A nie, bo to jeszcze jest Zui 1710, czy jeszcze kurka wodna. Dobra, lecimy kolejny wyścig.
No, ale wie.
Jeszcze no.
A jak to chłopie szybko leci, kurka Felek nawet nie ma co tylko grać, nie?
Bez kitu. Jeszcze jeden wyścig spokojnie zdążymy, więc...
Swiatek, Swiatek. My nie zdążymy.
Dobra, ty...
To o, ho, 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 ho.
Czekaj. Dobra, to sobie go zupgrade'ujemy.
Nie, nie, Curyken.
Strange czy Strange? Yes. Zabrakło mi tutaj troszkę kasy, ale mniejsza z tym. Sobie żółtego weźmiemy jakiegoś i lecimy. A nie, nie chciałem zobaczyć profilu. Na Steamie.
Steamie.
Dobra.
Synchronizacja.
Low Aiding. A ty, co to za wyścig? Bo nie zauważyłem.
Ja też nie. <laughs>
Ej, wyścig, zwykły wyścig.
Ja się stary, wiesz, zawsze dowiaduję, jak już zaczynam jechać.
To jest zwykły wyścig, o ile to nie jest wyścig taki, że eliminacja, nie?
Aha.
Wydaje mi się, że to jest eliminacja. Kto jest w ciągu iluś tam, no, na początku chyba po minucie jest pierwszy odpadek. I kto tam jest ostatni, odpada, nie?
Okej.
Czyli trzeba jak najwyżej się utrzymywać.
No to też ciekawe, powiem ci.
No też właśnie. Ja w to lubię grać na singlu, tylko że teraz mam ten drugi, że tak powiem, turniej już i...
O. Tokyo Monster.
Taki jo. No, let's go, let's go, let's go.
No, dawaj, odliczanie, please. Yes. 2 i 1.
Yeah. A ten przede mną chłopie ma powera.
No bo to ja jestem.
Nie.
Nie, ja jestem 3. Co?
Przede mną był ktoś inny.
Fuck! No jak mnie zarzuca?
Hehe. Widziałem, chyba to byłeś ty tam za mną.
Ja tak takim czarnym jadę, wiesz?
A nie wiem, może być, że to ty, a może być, że to nie ty. I teraz pytanie, czy to jest ten wyścig, o którym ja myślałem, czy to nie jest ten wyścig? Ale go... Fuck! To mnie tak obrobił.
Aj! Ty wiesz, co jest jeszcze fajne takie?
Co?
Grałem kiedyś właśnie na multiplayer, że drużynami, nie? Czerwoni i niebiescy.
Tata, ale właśnie...
Ale nie, nie, coś innego. I zbierasz punkty takie paczuszki.
Aha, chyba że. Bo właśnie to jest single player, bo można grać drużynowo, że tak powiem. Jak się jest na serwerach, to dzieli się tam na drużyny, niebiescy, czerwoni. Ale ja teraz znalazłem tylko na singlu, ponieważ na multi próbowaliśmy właśnie te 10 minut i nikogo nie znalazło do gry.
Fuck!
A na singlu tutaj po chwili, że tak powiem, już znalazło, więc postanowiliśmy, że zagramy sobie dzisiaj na singlu.
A, 5 okrążeń?
Aha. No już trzecie lecę.
Okej. No tak, ja też.
Więc nie jest tak strasznie. A cię przede mnie typek wpierdzielił. Fuck.
Ale tutaj dużo typa, ja cię.
No, trochę jest. Dawać mi podium, dawać mi podium, kuźde.
O, widzę cię, widzę cię.
Dobra, dzięki kolej za mną, żeś mnie w dupsko, że tak powiem, pierdzielnął.
<laughs>
Dałeś mi trochę prędkości.
Ale go normalnie w locie wziąłem. Piękna sprawa. O, dzięki, dzięki, dzięki!
No.
<laughs>
Kuźwa. A, ty tutaj drugie miejsce masz, kurka wodna.
No bo teraz mnie ktoś walnął. Fuck! Tak,
Fuck. Ta, ja w ciebie pierdzielnąłem i jeszcze sam się obróciłem.
miałem drugie miejsce. Dobra, chodź, szybko się obraca i jedziemy.
Jedziemy, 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 jedziemy. Jestem piąty czy ty czwarty, więc... Fuck!
Pięknie wszedł w zakręt. Ludzie, przyznajcie to, że pięknie.
A no nie no, siódmy jestem, bez przesady, panie i panowie.
<laughs>
Ostatni, final lap.
Aj, za trochę ściąłem zakręt. Źle. Aczkolwiek trzeci, nie, czwarty.
Dawać, dawać mi. Dawać mi to kuźwa ma.
No! Żal!
Dobra, jestem czwarty, jestem czwarty.
Ja jestem piąty.
Ja jestem czwarty, widzę, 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 widzę cię, widziałem cię.
Jest piąty.
Brawo, brawo, jesteśmy po prostu mistrze.
To jest po prostu, to jest wyższa technika włączenia głośnika.
No, ale patrz, Dominik niby też taki dobry, a kurka wodna teraz na szóstym, nie?
No, bo to ja go tam blokowałem.
No właśnie widziałem, że go tak trzymał na ogonie, że ładnie, że aż ładnie.
No. Ale to powiem ci tak, o, no pierwszy odcinek to wiadomo, jakiegoś skilla się super nie ma, ale powiem ci, nie jest najgorzej.
Dobra. No, nie jest naprawdę najgorzej.
Tam troszeczkę lepiej, bo to nawet, wiesz, tam ogólnie zobaczyć, teraz już nie pamiętam, kto wygrał, kto tutaj miał, które miejsce tego, ale mniej więcej na równi, ale to troszeczkę lepszy.
Ale jest okej.
Jest dobrze.
Ważne, że ostatni chyba jeszcze nigdy nie byłem, ani ty, ani ja.
Więc no... No, nie byliśmy. Ja teraz już mam czwarty. O, 500 fanów dostałem. Myślę, że będzie czwarty? Będzie czwarty poziom.
A ja zaraz zobaczę.
Mam trzy. Mam tego. Mam.
Ja dostałem to.
Ponad 13. Ja mam ponad 13 tysięcy już.
Spoko.
Znowu.
No to jakieś modernizuj autko.
Ja wiem, spokojnie, ja cały czas robię.
No. O, czwarty, no to jeszcze najgorszy w poziomie, ale... Dobra.
No, ale...
Ostatnia ta? Ostatnia dyscyplinka, czy jeszcze?
No, teoretycznie mamy jeszcze, że tak powiem, 3 minuty, ale spokojnie, skoro już tego, że...
No to jeszcze to będzie.
No, ostatni wyścig. Nic nie wetujemy, tylko ciśniemy ostatni wyścig. Dobra, ja tego już...
No, o, jest moje autko, jest moje kochane autko, człowieku.
Ja też mam swoje. O, dobra, polecimy autem satana.
O. Jako mam jedyny podkategorię C, nie wiem, co to znaczy, ale...
I... No to jest kategoria samochodu.
Aha, no to fajnie wiedzieć.
Czyli masz tak średnio zmodernizowanego.
Co, ale z niejednego prześcignę, człowieku.
To na pewno.
Tam, jak to mówią, sprzęt i maszyna to nie wszystko, liczą się też umiejętności.
Dobra, Rampage. Ta, to zwłaszcza.
No.
O, to jest fajne. To jest fajne. Tylko to jest na punkty chyba, o ile dobrze pamiętam.
No to, ty, ale bez kitu tyle co tych dyscyplin różnorodność jest, nie? Nie, że odcinek, wiesz, o co chodzi.
No, różnorodność to straszna. Straszna różnorodność.
No, nie, że jeden odcinek ciągle się ścigasz tego, ale tutaj wiesz.
Cały czas jakiś ruch.
No, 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 no. No dawaj, dawaj, czy...
Dobra.
O, jestem, dobra. Uuu, a to jest fajne.
No ja mam dalej way. Aha, dobra, wiem, o co chodzi. Ty jesteś w jakim aucie?
To jest nawalanka.
Ale w jakim ty jesteś aucie?
No taki fioletowy nie zobaczyłem, coś na R chyba.
Aha, nie, bo koło mnie jakiś niebieski stoi, właśnie nie wiem, czy to ty, czy to nie ty.
Nie, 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 to nie ja.
Nie, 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 to nie ty.
Gdzie wy jesteście? Aha, tu. <laughs>
O, ale zapierdzielił typkowi z Razora.
O, piękne.
Ale... Insane Strike.
A, la, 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 la.
Lost of the coś tam.
Odblokowałem osiągnięcie. Demoniczne.
Brawo!
A, kurka, zszedł mi normalnie.
Dobra. Ja jestem drugi, więc nie jest tak źle.
Dobra, trzeci. Aha, ja jestem trzeci, wow.
Ja jestem drugi sobie.
Trzeba omijać, kurczę.
O, 900! Dostał pointsów. 1000! Zniszczył kogoś. Pierwszy.
Pięknie, chłopie, mam taką przewagę nad wami wszystkimi.
Na to ja nie wątpię.
Kolejny zniszczony. Chłopie, ja jestem tutaj po prostu mistrz demolki.
Ale, no, ale dobra, musnąłem go.
Ho, kolejny zniszczony.
A, o kurczę, Światuś.
A co się będę, chłopie?
10 tysięcy prawie. O, 1500 dostałem.
O, ta, bo zniszczyłeś mnie.
A.
Pa, jak go wywrócił do góry nogami. Fuck! Abym ci, chłopie, tak ściągnął, że to jest głowa mała.
Kogo?
Tylko, bo stałeś tak idealnie pod ścianą, a miałeś szczęście...
Mnie? Jest. 1000, drugi jestem.
Miałeś szczęście, że ci typek ochronił i ci ściągnął mnie, że tak powiem, za tyłek.
Światuś?
Co?
Zobacz na ranking.
Wiem, widzę, ładnie, ładnie. Chłopie, Polacy to są mistrze demolki, ty nie masz się tutaj co, że tak powiem, o co martwić.
I to jeszcze ci, którzy traktorami jeżdżą.
Haha! To oni to szczególnie powinni być właśnie mistrzami.
Poken.
Ci to są tacy najlepsi, kurka wodna.
Dobra, odjedź, odjedź.
Kolejny zniszczony.
No to ja byłem.
Fuck! Abym go ściągnął, kuźwa. O, double point, double point. Dobra. Ktoś tam jest, ktoś tam jest, ktoś tam jest. 950 dostał.
A, uuu. Ładnie mam.
Dobra.
Trzy.
Gdzie tutaj ktoś jest? Tu jest typek. Pięknie, 1800 dostał.
No, ale bez kitu. Nie, to oby dowieść te. I tysiące. Lo, patrz.
I am the master and you are master.
Yeah.
Chłopie.
Jesteśmy mistrzami normalnie.
Chłopie, takich mistrzów to oni nigdy na oczy nie widzieli.
I bardzo dobrze, bo to pierwszy odcinek, człowieku.
Ale nie, naprawdę, demolki są po prostu moim, że tak powiem, ulubionym rodzajem wyścigów w tej grze.
Yeah, I like it.
Ja? Dobra. To tyle w tym odcinku. Wyszło akurat ponad 27 minut. No, wyjdzie ponad 28, zanim się pożegnamy i tak dalej. Ja już wychodzę z serwera.
Czwarty level. <laughs>
No ja też już mam prawie piąty, ale jednak czwarty.
No.
Dobra, to tak z takiej, że tak powiem, naszej osobistej listy się żegnamy, ponieważ ja widzę tylko ciebie i siebie, ponieważ wyszedłem z tamtego.
No, no.
I tyle, tak więc naprawdę mamy nadzieję, że wam się seria spodobała. Jeżeli właśnie filmik wam się spodobał, to możecie go podlajkować, możecie napisać komentarz, co sądzicie o tym. I możecie napisać również, czy, no ogólnie, czy wam się podobało, co wam się najbardziej podobało i co sądzicie o tej grze i tak dalej.
Mnie się podobało.
Bardzo mi się, bardzo, zwłaszcza ta końcówka, nie?
Fajno, no. Chłopie, i zawsze koło siebie byliśmy. No może z dwa razy, tak wiesz, odstępnie.
No. Tak więc naprawdę, wyszło 5 wyścigów chyba akurat dzisiaj. Nawet nie pamiętam dokładnie, ale 5 myślę, że spokojnie było.
Chyba więcej. No, 5 tak, 5 to jest minimum, no.
Więc naprawdę myślimy, że wam odcinek się spodobał. Jeżeli tak, to właśnie zalajkujcie i wtedy będziemy wiedzieli, że chcecie po prostu więcej odcinków z tej gry. I na samym końcu jeszcze raz oczywiście dziękujemy firmie cdp.pl za ufundowanie nam tej gry, nam naszego egzemplarza.
Naszych egzemplarzy, bo to są dwaj.
No tak. Tak, więc naprawdę dziękujemy, bo gra jest naprawdę wyśmienita i tyle. Po prostu trzymajcie się do kolejnych produkcji na naszym kanale i tyle.
Tak.
Trzymajcie się, na razie. No i papa.
No, kurczę, żeśmy... Siemaneczko!
Siemaneczka!
Siemaneczko!
Dobra, koniec, bo znowu będzie, że jak idioci się żegnali 6 minut.
<laughs> Siemaneczko!
Na razie.
Cześć!